Nikifor jest z pewnością postacią fenomenalną na scenie sztuki europejskiej XX wieku. Nie waham użyć się tego słowa, dlatego że życiorys tego człowieka i jego kariera artystyczna są niewiarygodne. Nie można tego porównać chyba z życiem i twórczością żadnego innego światowego artysty. Jest to postać wielowymiarowa. Rzeczywiście jest dzisiaj uznawany obok słynnego francuskiego malarza Henri Rousseau za najwybitniejszego reprezentanta sztuki zwanej umownie art brut, sztuka naiwna, nieprofesjonalna. Moglibyśmy mnożyć różne terminy. Nie ma to większego znaczenia. A więc z jednej strony uznawany jest za reprezentanta sztuki naiwnej, a z drugiej strony nie ma wątpliwości, że był znakomitym malarzem profesjonalnym. Dowodem na to jest choćby to, że najwybitniejsi polscy malarze, tacy jak Jerzy Nowosielski, Tadeusz Brzozowski, Jan Lebenstein, nie zawahali się zgodzić, aby ich obrazy pokazywane były razem z obrazami Nikifora. To przeszłość, lata 50., 60., a więc wtedy, kiedy Nikifor jeszcze żył, te wystawy z wybitnymi malarzami. Ale i dzisiaj przecież wiemy, że słynny malarz Edward Dwurnik również zafascynowany był postacią i twórczością Nikifora i mieliśmy zaszczyt gościć artystę tutaj w tym muzeum. Opowiadał nam o tym, jak w młodości zafascynował się Nikiforem i wręcz inspirował się w swojej twórczości pracami wybitnego łemkowskiego malarza. No, mówiąc o Nikiforze, o artyście, musimy pamiętać o właśnie, że był Łemkiem. Był Łemkiem, który związany był całe życie z Krynicą. Nikifor nie wyobrażał sobie życia poza Krynicą. Tu było wszystko to, co miał Najbliższego. Tutaj były cerkwie, tutaj były pejzaże łemkowskie, które no, uwieczniał na swoich akwarelach w taki sposób, jak nikt inny nie potrafił. Zostało to docenione przez krytyków sztuki, przez samych malarzy profesjonalnych, którzy pierwsi zainteresowali się twórczością tego niezwykłego artysty jeszcze w latach 30. XX wieku. Aczkolwiek droga Nikifora do światowej sławy była bardzo długa. Zdążył on jeszcze zaznać tej sławy w ostatnich 10 latach życia, jednak przez kilkadziesiąt lat pozostawał niedoceniony. Wszyscy w Krynicy, zarówno mieszkańcy Krynicy, jak i kuracjusze, znali Nikifora. Był on właściwie częścią tutaj pejzażu uzdrowiskowego, z takim swoim przenośnym, artystycznym warsztatem mieszczącym się w małej drewnianej walizeczce. Wędrował codziennie gdzieś od strony Muszyny, może od Powroźnika, dlatego że z jego jakby takiego nie do końca znanego życiorysu pewne mamy sugestie, że być może właśnie urodził się i pochodził on z Powroźnika. W każdym razie przemieszkiwał wtedy gdzieś u łemkowskich gospodarzy w jednej z wiosek, w jednej z biednych łemkowskich wiosek w okolicach Muszyny i stamtąd codziennie, tak jak do pracy, jak malarz, powiedzmy, do swojej pracowni, tak Nikifor z tym swoim skromnym, bardzo artystycznym warsztatem mieszczącym się w tej prostej, przez krynickiego stolarza zrobionej skrzyneczce, przychodził do Krynicy. Tutaj gdzieś był malarzem ulicznym. Nikifor chciał być blisko ludzi, chciał, aby swoje dzieła ludziom pokazać. Dlatego to, że nie miał swojej pracowni, w sensie jakiegoś pomieszczenia, myślę, że tak bardzo mu nie przeszkadzało. Nikifor rozkładał swój warsztat artystyczny gdzieś w takich miejscach, uzdrowiskach, którędy turyści przechodzili, a więc na ławkach, w parku, na deptaku. No, takim stałym miejscem, gdzie przez kilkadziesiąt lat można było Nikifora spotkać, był ten kamienny murek przy ulicy Pułaskiego, nieopodal wejścia do nowych łazienek mineralnych.
Tutaj, jak dzisiaj oglądamy te stare zdjęcia i jakby na różne sposoby analizujemy sobie postać Nikifora i jego różne wybory, to nieodparcie nasuwa mi się takie skojarzenie, że był on w pewien sposób mistrzem marketingu, ponieważ te swoje pierwsze obrazy, jeszcze, które rysował i malował w latach 20., 30., nazywał pamiątkami z Krynicy. Zachęcał w ten sposób turystów, aby kupiły nie tylko obraz, dzieło sztuki, ale również aby każdy turysta, który wyjeżdża z Krynicy, wyjeżdżał z Krynicy z pamiątką. Innym takim pomysłem marketingowym Nikifora, o którym dowiedziałem się od pana Włosińskiego, który jakby stosował już po II wojnie, było malowanie i rysowanie krynickich willi i pensjonatów. Nikifor wtedy wpadł na pomysł, aby uwiecznić po kolei wszystkie krynickie wille i pensjonaty i wychodził z założenia, że czy właściciel tej willi, czy turyści mieszkający tam zechcą ten obraz na pamiątkę kupić. No oczywiście o sztuce Nikifora moglibyśmy opowiadać bardzo długo, znacznie dłużej na pewno niż ramy tego filmu pozwalają, dlatego że było to całe życie tego człowieka bez reszty poświęcone było twórczości. Tak jak zapamiętali go, powiedzmy, ludzie, których najstarsze relacje znamy, pamiętający Nikifora jeszcze gdzieś w latach mniej więcej pierwszej wojny światowej, czy jeszcze nawet jako bardzo młodego człowieka, kilkunastoletniego chłopca, miałem okazję do takich relacji dotrzeć albo i rozmawiać z takimi ludźmi. On od najmłodszych lat nie miał wątpliwości, że interesuje go tylko malarstwo. W zasadzie niczym innym w życiu się nie zajmował. Malarstwo traktował jako takie swoje posłannictwo, czy wręcz misję. Myślę, że w jego świadomości było to uczucie coś zbliżone do uczucia religijnego, pewnego jakiś sakralny charakter być może to malarstwo miało dla Nikifora. I Nikifor wychodził z założenia, że on ma talent, że on został przez Stwórcę obdarzony talentem i jego obowiązkiem jest malować. Dlatego malował i rysował od rana do zmierzchu.